A może powinnam tak? A, a, dobrze. Czyli kolejny raz w cudzej bibliotece Kajani. Jestem kolekcjonerką, rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Jeszcze raz pójdziemy do akcesoriów damskiej garderoby. Czyli poprzednio w tej biblioteczce widzieliście parę publikacji o biżuterii. Tym razem będą wachlarze. Twarda obwoluta, nie jest tego dużo, ale to jest polski wachlarz malowany. Więc wiecie, ktoś nie dość, że dla tych, którzy się interesują dodatkami, to także dla tych, którzy mają na względzie tylko rzeczy polskie. Dobrze, przejdźmy do środka. To, co tu mamy, to jest dosyć sporo ilustracji wachlarzy właśnie, no bo jak żeby inaczej. Jedynym mankamentem chyba tej książki jest to, że no niestety to nie są wachlarze w kolorze. Znaczy wachlarze są w kolorze, ale zdjęcia nie są w kolorze. Chociaż tutaj mamy parę bodajże na wkładce. Czekaj już. O, proszę bardzo. No to jest wyjątek chyba w tej książce. Także, moi drodzy, jeśli ktoś interesuje się wachlarzami, to czemu by nie?